W naszym ośrodku aktualnie znajduje się dwadzieścia dziewięć dzieci, z czego dziesięcioro ma tylko rodziców, z którymi współpraca układa się bardzo dobrze. Natomiast w przypadku pozostałych dzieci, gdzie rodzice są władzy pozbawieni bądź ograniczeni w sprawowaniu jej, są również dzieciaczki, gdzie proces pozbawiania władzy rodziców trwa i jest to proces bardzo długi. Narodowy Fundusz Zdrowia finansuje nam leczenie tych dzieci, co jest ogromnie kosztowne. I no niestety tych pieniędzy nam nie wystarcza. Nie chcemy zamknąć tego zakładu, ponieważ wiemy, że jest na takie placówki bardzo duże zapotrzebowanie, ale potrzebujemy pomocy. Przy tak niewielkiej współpracy tylko z kilkoma rodzinami i rodzicami tych dzieci nie jesteśmy w stanie nic więcej zrobić.
Fundacja Odzyskać Radość pomaga dzieciom mieszkającym w Zakładzie Opiekuńczo-Leczniczym w Kraszewie Czubaki. Poradnia Rodzinna Zdrowie, która prowadzi ten ośrodek, na co dzień boryka się z ogromnymi problemami finansowymi. Niestety N F Z nie finansuje im bieżącego utrzymania dzieci, ubranek, zabawek, prezentów, ogrzewania ośrodka czy oświetlenia. N F Z płaci tylko za leczenie, pielęgnację i rehabilitację. Właśnie dlatego Fundacja Odzyskać Radość wspiera te maluchy i wspiera prowadzącą poradnię rodzinną Zdrowie. Dlatego prosimy o przekazywanie nam jednego procenta podatku, byśmy mogli wszystkie te, em, środki przeznaczyć właśnie na finansowanie, em, niezbędnego, m, czy to wyposażenia, czy to, e, wyżywienia dla tych maluchów. Chcielibyśmy, e, dla naszych maluchów jak najlepiej zapewnić im nie tylko dom rodzinny, ale i to, co jest dla nich niezbędne. Em, na przykład małej Kasi, e, potrzebne są nowe ortezy. Kasia ma dziś cztery latka. E, wspólnie razem z Fundacją i Poradnią Rodzinną Zdrowie zorganizowaliśmy jej cudowne urodziny. Wszyscy razem śmieliśmy się, bawiliśmy. E, ale Kasię czeka bardzo ciężka operacja, a po tej operacji niezbędne będą bardzo drogie ortezy. Ponad trzynaście tysięcy, które będziemy musieli wyłożyć razem z Poradnią Rodzinną Zdrowie, bo niestety N F Z zapłaci tylko trzy tysiące złotych, a resztę musimy zebrać. I mamy nadzieję, że dzięki Państwa datkom będziemy mogli, e, ufundować Kasi ortezę, a innym dzieciom wspaniały uśmiech na ich twarzach.
Kasia, jak trafiła do nas do ośrodka, była dzieckiem, powiedzmy, bez kontaktu. Kasia nie uśmiechała się, nie skupiała wzroku, nie gaworzyła, tylko leżała. Kasia wymaga codziennej rehabilitacji, około dwóch godzin dziennie. W chwili obecnej, co Kaśka, czekamy na operację. W momencie, kiedy nóżki będą już zoperowane, postaramy się o zaopatrzenie ortopedyczne dla Kasi.
Co masz?
A plakietkę tak, a tu mikrofon. Powiedz halo. Mikrofon.
Dzieci trafiają do nas z różnych ośrodków, z różnymi wadami, częściowo tak naprawdę nieuleczalnie chore. Te dzieci tak naprawdę wymagają w dalszym ciągu ciągłej diagnostyki, ciągłych wyjazdów. Stąd nie ma praktycznie tygodnia, w którym byśmy nie musieli wyjechać z jednym lub z dwójką dzieci jednocześnie do Centrum Zdrowia Dziecka, do innych ośrodków. W związku z tym fundacja, którą gdzieś mamy już powołaną do życia, myślę, że będzie mogła nam bardzo ułatwić życie, czyli tak naprawdę wspomóc w wyjazdach na diagnostykę, wspomóc w nowoczesnych lekach, w rehabilitacji, w podejmowaniu ciągłych wyzwań, żeby tym dzieciom ułatwić tutaj pobyt, umilić pobyt i żeby im było jak najlepiej w tym trudnym życiu i trudnej, trudnej doli.
Patrząc na to miejsce, w którym się znajdujemy, możemy mieć takie przemyślenia, że po co w ogóle jest fundacja, po co to całe zamieszanie, skoro tu jest tak fajnie. Dzieci mają świetną opiekę, wszystko co potrzeba do godziwego życia i rozwoju, ale należy dodać, że to miejsce powstało również dzięki kredytom i przesuwaniu środków z innej działalności tej firmy. Na szczęście było z czego te środki przesunąć. Sytuacja w służbie zdrowia i, i działalność tej firmy no nie jest w tej chwili w naj, najlepszej kondycji. No i nie wiemy, jak długo jeszcze możemy utrzymać ten oddział na takim poziomie, a bardzo byśmy chcieli, bo dzieci zasługują na to, żeby żyły normalnie, tak jak wszystkie normalne dzieci. Tak często słyszymy z ław poselskich, słyszymy głośne wołanie polityków na temat ochrony życia poczętego, a tak rzadko słyszymy anemiczne wręcz głosy, jeśli w ogóle je słyszymy, na temat ochrony życia narodzonego, tego trudnego życia chorych dzieci. Na ten temat nasze państwo i nasi politycy milczą. Dzieci potrzebują miłości i potrzebują normalnego, ciepłego domu i normalnych warunków do rozwoju.
Jula, Dominika, Kubuś, Łukasz, Ania, Bartek, Kasia. One same nie dadzą rady. Poświęć chwilę, uratuj życie. Przekaż jeden procent podatku na Fundację Odzyskać Radość, wspierającą ciężko chore dzieci z wadami wrodzonymi, zespołem Downa, żywione dojelitowo i dializowane.